Moi drodzy, znajdujemy się w przepięknym Olsztynie. Ja tam nigdy nie byłem, ja gdzieś tam pod Wejherowem byłem i gdzieś blisko Olsztyna jest jakaś taka miejscowość, chyba na W też się nazywa, i ja tam kupowałem auto. Ja tam specjalnie pojechałem, chłopie, na jeden dzień ze Śląska, tam i z powrotem podjechałem, nie? I sobie auto kupiłem, ty, i wróciłem tym autem, ty, masakra, muszę wam powiedzieć, fajnie to było, nie? Ale no dobra, patrzcie, odpalamy naszą Hawirę i dzisiaj jest wielki dzień. Wiecie, dlaczego dzisiaj jest wielki dzień? Bo dzisiaj, moi drodzy, jedziemy do Gdańska i... Czekaj, bo on nie wie, gdzie ma wyjechać znowu, ty. Janek, gdzie tu jest wyjazd? Janek! Ty, Janek! Ty, no patrz, ustawiam mnie tak i nigdzie bramy nie ma. Ty, Janek! Kaj tu się wyjeżdżą, ej! Oni nie rozumieją po śląsku, ty. O, tu jest wyjazd, no przeca, ty! Dobra, ziomek, Henryk, Henio, otwieraj. Henio, otwieraj, dawaj, otwieraj. Ja już tutaj gdzieś w jakąś dziurę wpadłem. I co wam chciałem powiedzieć, a was jest skłamać, to jest to, że sobie dzisiaj pojedziemy do Gdańska. Z Olsztyna do Gdańska jest dwieście chyba jeden kilometrów, więc nie ma tragedii. A my musimy sobie w prawo pojechać, pojedziemy tutaj, bo jeszcze Olsztyna nie zwiedziliśmy. I zobaczymy, co tam się ciekawego z... Audi A pięć! Jedzie Audi A pięć. I my sobie tutaj fajnie w prawo pojedziemy i za chwileczkę znowu w prawo, bo tutaj jeszcze nie jeździliśmy. I jeżeli znajdziecie jakąś taką szczególną miejscówkę, lokalizację dla Olsztyna, jakąś tam, wiecie, jak podobną czy coś takiego, to dajcie znać koniecznie w komentarzu. Mo- może ma... O, tutaj widzicie piękne takie garaże w Polsce, na wschodzie w Piekarach Śląskich też takie są. Ja tam auto parkuję, jak jestem w Polsce, ty. I tam też były takie blaszoki. One się nazywają blaszoki, te dziury, widzieliście to? Masakra. No jeżeli tak rzeczywiście w Olsztynie wygląda, to muszę wam powiedzieć, że ładnie. Generalnie północ Polski mi się podoba, nie? Tam jest ładnie, ty, Kołobrzeg, Łeba. No Łeba to w sumie taka wieś troszeczkę, nie? Ale no ty, ty, no zobacz sobie Kołobrzeg, ty. Zobacz sobie Gdańsk. Gdynia, no tam Gdańsk, Gdynia, Sopot to już tak jak na Śląsku, nie? Tam jest y, ludź na ludziu, tam jak w Chinach, nie? Ludź na ludziu mieszka. Ale no, no Kołobrzeg, ja bym, ja bym mógł mieszkać w Kołobrzegu. Mój brat sobie tam kupił mieszkanie, mimo że tutaj też mieszka na Bawarii, on sobie tam będzie jeździł. E, i no może też, ja bym też se chciał kupić, nie? Ale takie ceny, masakra, nie? Masakra. Ty, co my tutaj mamy? Czekaj, bo tu jest czerwone, a tutaj mamy, pa, gabinet stomatologiczny, a tutaj mamy, patrz, żabkę. Oni tutaj powinni dać znaczek żabki. No przecież teraz to idealnie pasuje, zobaczcie, a tu jest tylko napisane sklep. Mi się wydaje, że oni tutaj chcieli napisać żabka, tak jak to napisali w Katowicach, ale tam dali na czarny sklep. Natomiast tutaj, jakby dali już na zielony, to by była lipa. Tutaj co mamy? Patrz, piekarnia, ciastkarnia. Sku- <laughs> Zamiast skup złota jest napisane, ty obczaj to, skup złotal. Ja nie mogę, ty, ja normalnie muszę screena zrobić i wam wysłać na tego, na Discorda, bo ja wam tutaj takie właśnie śmieszne rzeczy wysyłam. I tam jest sklep monopolowy, a tutaj zaraz obok też są alkohole, ty widziałeś to?
Ja nie mogę, ty. A tutaj co mamy? Jakieś targowisko? No możliwe, że w Olsztynie są takie targowiska. A tutaj co mamy? Lody, gofry, desery. Tutaj, <laughs> tutaj, tutaj wam też zrobię screena, żebyście sobie fajnie mieli. No i wydaje mi się, że wypisaliście mi, że chyba jest taki most właśnie w tym, w Olsztynie. I tu jakieś tam pociągi jeżdżą czy coś. Tam jest w ogóle młyn olsztyński, widzieliście to? A tutaj co mamy? War- Olsztynek, Warszawa, Gdańsk, Bydgoszcz, centrum w prawo. Centrum niestety jest niezbudowane, no zobacz ty. Centrum w prawo i tam nie ma nic zbudowane. No masakra, muszę wam powiedzieć, ale jak ja bym sobie tutaj wyjechał, no to tutaj jest... <laughs> tu jest tam jest jakieś centrum handlowe tak w ogóle, widzicie? Ale ja nie mam żadnego pojęcia, co tam jest. Tam jest w ogóle na Sulwałki się jedzie. Zamiast na, ty, bo oni w ogóle na, zamiast napisać Suwałki, to oni napisali Sulwałki. Czajcie to? Tutaj Santander Bank, to już znamy. E, tu jakieś hello and welcome fresh. Auto Daniel, ty. Nie, Autohandel tam jest napisane. Tam jest Autohandel, ale tutaj obok jest napisane sklep medyczny, nie? Także i handlują autami i przy okazji respiratorami też handlują, nie? Tak od razu jak kupisz auto, żebyś nie zszedł na zawał, że zepsute czy coś, to od razu ci respirator dodają, nie? Do tego. No i tu jest ten kościółek, to mówiliście chyba, że, że właśnie coś takiego w Olsztynie podobnego jest. Także jest spoko. No dobra, no jedziemy po nasze obesrołki. W, i, i, i co? I ciśniemy na Gdańsk, nie? Aha, i z racji tego, iż dojechaliśmy do Olsztyna i moja trasa początkowa jest z Olsztyna, to ja bym chciał zobaczyć, jaką my mamy rejestrację, bo ja nigdy nie wiedziałem, jacy, jakie wy macie rejestracje tam w tym Olsztynie, ty. Ja nie mam żadnego pojęcia, tu jest w ogóle też jest jakiś znak, patrz, tylko tutaj będzie napisane, tylko. Ja, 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 tam na tym znaku było napisane tylko, ja go przewróciłem, ale mamy to. No ładny dworzec tutaj macie, no ładny, ładny, podoba mi się. Witam was wszystkich bardzo serdecznie, dobra. Ja sobie tutaj pozwolę stanąć i za chwileczkę zobaczymy, jaką my tutaj mamy rejestrację. Z Olsztyna N O. Pierwszy raz coś takiego widzę, nie? Dobra, chyba wszyscy już, nie? A nie, tu jeszcze babcia się ukryła. Ojejku, jaką ona malutka, ty. Ja nie mogę, ty. Dobra, zamykamy teraz tą Hawirę i zapraszam. Patrzcie, mamy znowu chyba pięć miejsc wolnych. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem tym razem. Witam was wszystkich bardzo serdecznie, moi drodzy, Polonus. Jedziemy sto pięćdziesiąt na godzinę minimum i ciśniemy do Gdańska. Ten zaś pierdol, nie? Widzieliście go? I ciśniemy, ale ładne pani ma wansy. Ładne, ładne. No takie pseudo-wansy, ale niech będą. I moi drodzy, ciśniemy. Pamiętajcie, że tutaj mamy, macie jeszcze take away, mogliście sobie coś w tym kantinę wziąć. Jakieś jedzonko. A my, moi drodzy, wyjeżdżamy z tego dziuratego, pokrytej dziurami dworca. Okej, i teraz sobie, moi drodzy, pojedziemy tutaj w prawo. Tutaj jeszcze kilka dziur, jeszcze krawężnik po drodze. Tutaj drobna stłuczka, widzicie, nawet wyskoczyło.
Sonntagsfahrer.
I jedziemy. I normalnie ciśniemy na Gdańsk. Ty, dworzec P K P w prawo.
Ale ja bym sobie pojeździł jeszcze pociągami po Polsce. O jest. <laughs> Oh my God. O jest. Drobna stłuczka mi wyskoczyło. Ja bym sobie chciał jeszcze pociągami pojeździć. Ty, pojeździmy sobie jeszcze pociągami. Bo ja, ja czekam na update z SimRailu, ale tam już nic takiego nie ma. Tam w ogóle ma być coś takiego, że będą checkpointy. Jedziesz, nie? Bo tam generalnie jest tak, że z Katowic jak jedziesz do Warszawy, to tak naprawdę musisz te trzy i pół godziny, cztery godziny jechać, nie? Te w grze tak samo. Także muszę wam powiedzieć, masakra. Ale mają zrobić checkpointy, że na przykład jedziesz, nie, grasz godzinę, checkpoint i wychodzisz, nie? Bo teraz jest tak, że jak wyjdziesz, to tracisz progres i to jest po prostu masakra. My jeszcze nigdy nie dojechaliśmy do Warszawy, ty.
Sie haben diesen Film mit Keanu Reeves und Sandra Bullock auch zu oft gesehen.
Ja, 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 ich hab's, ich hab's den gesehen, ja, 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 ich hab den gesehen, ich hab den gesehen. I co muszę ci powiedzieć, nawet cię nie skłamać, to jest to, że my nawet jeszcze w tym SimRailu nie byliśmy w Warszawie, ty. Masakra. A generalnie teraz są wiosenne wyprzedaże!
Alles verschüttet.
Drobna stłuczka.
Danke.
Generalnie są teraz e, wiosenne wyprzedaże mm, w tym, na Steamie i muszę zobaczyć, czy przypadkiem, bo jest jeszcze taka gierka, ona się nazywa Maszyna jest za darmo, to sobie też pogramy. Tu jest salon fryzjerski, jak ktoś chce jeszcze sobie zrobić fryz, no to niech idzie. Ale my mamy, wiecie co? Jest jeszcze taka gierka, ona się nazywa e, Train Simulator Classic to się chyba nazywa. I muszę zobaczyć, czy tam są jakieś polskie trasy. Ta gierka jest z takimi... No ona ma bardzo kiepską grafikę, nie? No tam się jeździ prostokątami i kwadratami i, i ten, nie? I pociągi mają te kwadraty zamiast ten kół, ale, ale podobno jest spoko ta gierka, tam fajne trasy mają, ale za każdą trasę trzeba płacić, nie? Patrz to, gaz, ty, gaz pięćset metrów, co to znaczy gaz pięćset metrów? Ja... Cicho tam być. Tu gdzie... Aha, gaz!
Hier darf man nicht so schnell fahren.
Że tutaj możesz pojechać sobie na ten, na... Patrz. Bartoszyce. Wow. Normalnie Bartosz... Ja zaś żech wyłączył ten silnik, nie? Mnie normalnie szczyści z tymi przyciskami tutaj, jak ja obracam tą kierownicą. Ja bym chciał mieć tak jak w tym, nie? W Renault. Że w Renault się tylko obraca chłopie ten, nie? Ten środek zostaje, a ino się kierownica kręci. Bo ja nigdy nie wiem, który przycisk, nie? Dobra, no i co? Jak zwykle do Gdańska będzie taka droga, co? Pa. Dobra, zmieści się.
Jetzt habe ich meinen Kaffee verschüttet.
Prawie się zmieściłem, nie marudź tam. A co my tutaj mamy? Ej, te, tam w Olsztynie macie jakieś takie te? Fajne, fajne jeziorka tam są. Ty to w tym, ale w tym Olsztynie tam chyba fajnie musi być, bo jak żeśmy sobie jechali z Białegostoku do Olsztyna, to tam cały czas coś się po drodze dzieje. O, tutaj są takie te zajazdy, te jak w Polsce, bo w Polsce tak jest, że wjeżdżasz tam na przykład do lasu, se usiąść czy coś, żubry pooglądać, czy tutaj se statki pooglądać, czy coś, paty dziury, nie?
Ich kenne Taxifahrer, die besser fahren als
Normalnie trzeba mi mijać dziury w tej grze. Pa, tam też była dziura, dub, duś. Dobra, jedziemy, patrz, patrz, ja się zmieszczę, ja się zmieszczę, ja się zmieszczę. Co tu jest grane? Czemu tu jest taki łuk? Co, co tu jest grane? Aha, bo tu jest, aha, bo tu już jest dwupasmówka. No i przy, a ten z lewego na prawe, nie? Normalnie szeryf lewego pasa, ale widzi, że junior jedzie, to zjeżdża. I autostrada znowu? Ile tej autostrady w tej Polsce jest? Przecież nie ma tyle autostrad. Tam u góry tym przynajmniej chyba nie ma. Nie? Do Gdańska. No tam będzie z, z Katowic do Gdańska. Ty, a gdzie się prosto będzie jechało?
Aha, tutaj gdzieś. Patrz, i tutaj się nad Bydgoszcz pojedzie, widzisz? Bo jakbyś sobie chciał walnąć trasę z Olsztyna do Bydgoszczy, to musisz przez Gdańsk, człowieku, jechać, albo przez Warszawę. No masakra, także wydaje mi się, że oni to jeszcze dodadzą. A nawet tu mamy znaki, patrz, Ostróda, jak, czemu ta kamera się rusza? Rychnowo, Warszawa i na Gdańsk w prawo. Widziałeś? I normalnie se tam jedziesz na Bydgoszcz, nie? Przez pola. Oj, tutaj jakiś fajny most, Duś, Flixbus. Flixbus, nie?
Alles verschüttet.
Normalnie Flixbus.
Danke.
Cio, cio, oni tu już na Gdyni... Nie, C B. Co to jest C B? Ja kojarzę tą... A tu jest Olsztyn, patrz. Ja ko kojarzę tą rejestrację C B. Ale co to jest? Napisz koniecznie w komentarzu. Rejestracja C B. Ale mi się wydaje, że Gdańsk ładnie zrobili, bo on był chyba też na screenach nawet, wiecie? Jak jeszcze ogłosili D L C Poland, że będzie, to oni pokazywali Danzig. Pokazywali tak, pokazywali Warszawę, to wiadomo. Pokazywali Olsztyn i pokazywali Danzig, czyli Gdańsk. I wydaje mi się, że oni ładnie zrobili ten Gdańsk. B B I. A rejestracja B B I, co to jest? Kolejna zagadka. Rejestracja B B I. Napisz koniecznie w komentarzu. Tutaj N O chyba jechał, tutaj też N O, a przed nami co jedzie? Policja. Ta policja mnie tak drażni w tej gierce, że to jest niemożliwe, ty. N O. Kolejny na N O jedzie. Dobra, ja sobie tutaj poboczem wyprzedzę. Policja oczywiście tego nie zauważy.
Warum fahren Sie eigentlich so schnell?
Bo się spieszę, człowieku, ja już chcę być w Gdańsku i wam ten Gdańsk pokazać, ty. A tutaj od razu na ten, nie? Na wycieczkę jedziemy. To nie jest tak, że ja od razu was tutaj zawiozę na ten, tylko wam wszystko pokażę. Patrzcie, G D się już pojawiło. Czyli Gdańsk. A Gdynia jak ma? G D Y? A Sopot jak ma? G D? Czy jak oni mają? Bo ja nie... O jest. Wpadnę w poślizg. Już wpadam, już wpadam. Patrz, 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 patrz. No jest. Tu jest napęd na...
Ist das hier Alarm für Anaconda zwölf?
A nie, tu jest napęd na tył, dlatego ja tak yy, yy, jadę. Nadsterownie, podsterownie się robi. Jak to się mówi? Nadsterownie, podsterownie. Nad to jest jak masz napęd na przód, a podsterownie jak napęd na tył? Nie wiem. Wiem, że napęd na tył jest... No umrzesz zawsze, nie? Yes!
Ungewohnt, wenn alles Kollision hat, nicht?
Masakra, ty muszę wam powiedzieć. Te, ten auto lewo, prawo, lewo, prawo. czterdzieści dziewięć kilometrów zostało nam do Gdańska. Tu już jest mega wszędzie płasko, zobaczcie, nie? Ja już czuję, ja już czuję, te, ja już czuję te zapiekanki, ty. I te, tą bryzę, ja już to normalnie czuję. I wiecie, co słyszę? Map, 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 map. To była mewa, jakby ktoś nie wiedział. Ty, dzisiaj mi herbata... Moja zie... <laughs> Ja tego nie wącham nawet, ale dzisiaj moja zielona herbata pachnie tym. Rybą, wiecie co?
Gibt es hier keine Heizung?
Czemu? Bo se dorzuciłem kolagenu, ty, do herbaty. Zamiast do mojego mieszadełka, to sobie codziennie rano robię, bo zapomniałem, to sobie dodałem do herbaty, nie?
W smaku jest okej, ale jak powąchasz, to normalnie jakbym jadł ten, nie? Ości. Ty, patrz, już Gdańsk.
Sonntagsfahrer.
Cicho tam być. Pa. Widzisz Gdańsk, już się zaczyna. Już się zaczyna Gdańsk. Pa, widzisz, jak się budynki respawnią. Ty normalnie jak w prawdziwym życiu. Dojeżdża człowieku i się normalnie budynki respawnią. Patrz, widzisz? Ten Gdańsk będzie potężny, ja wam mówię. Ja w ogóle się tutaj czuję, jakbym do Monachium wjeżdżał. Bo też się tak mniej więcej podobnie wjeżdża, że tutaj tak na lewo się skręca i tutaj się takie wielkie budynki pojawiają w prawdziwym życiu. Dobra, moi drodzy, jesteśmy w Gdańsku, patrz. Tu już jakieś sklepy są, patrz. Lasers, Home Improvement, coś tam. Jesteśmy w Gdańsku, człowieku, my mamy jeszcze dwie godziny czasu, nie? No i gdzie my tutaj możemy sobie teraz pojechać? Ja bym najlepiej oczywiście pojechał na Starówkę i zobaczył sobie pociągi na wodzie, ale patrz. My możemy sobie tu pojechać, tu, tu, tu. O, i mamy kolejne nowe znaki.
Wir haben diesen Film mit Keanu Reeves und Sandra Bullock auch zu oft gesehen, ne?
Cicho tam być! Ty zaś na Bydgoszcz jest. Łódź, Warszawa, Szczecin. Już za niedługo Szczecin, za niedługo Szczecin. Nie można... Ty nie można prosto jechać? Czemu tam są takie remonty drogowe? Daj mi wyjechać, ty, ta baba będzie mi podjeżdżać pod same nos. Pa. Tu normalnie remonty drogowe, nie można tam wjechać, nie wiem też w sumie dlaczego.
Alles verschüttet.
Danke!
Danke.
No my sobie tutaj pojedziemy. Tu jest Super Bab. Mam nadzieję, że spotkamy Dino. Dino, Dino, proszę, dajcie mi Dino. Tu w ogóle jakieś lody. Ty, ja pierwszy raz coś takiego widzę, ty. Takie lody, widziałeś to? Tutaj apteczka. A czekaj, gdzie my sobie możemy pojechać? Bo tutaj mamy objazd. Ale ja mogę też tu pojechać, wiecie? My sobie tu, ale tu tutaj będzie, nie? Tu. Tutaj to wszystko będzie. No tutaj mamy blokowiska i tak dalej. Także na razie tutaj nie widać, że jesteśmy w Słupsku Gdańskim. Tam jest Zuppenbar. Ja bym musiał sobie te auta usunąć chyba w tej grze.
Was geht denn hier ab?
Bo one mi przeszkadzają, jak ja jeżdżę po mieście. Kartuzy, Gdynia, Łódź, Szczecin, Koszalin, Port Lotniczy, Centrum, Orunia i Bydgoszcz. My ostatnio sobie wylądowaliśmy w Sopocie na molo. Na Microsoft Flight Simulator. Obczajcie sobie, bo to było takie... <laughs> To było takie śmieszne. Mamy Helios, ty! Widziałeś? Normalnie Helios. Wow. Ładnie. I gdzie my sobie tutaj pojedziemy teraz? Bo my możemy sobie tutaj chyba też kółko zrobić. Tu, widzisz? Tu jest Helios. Okej, czyli to jest... Nie wiem, czy to jest hotel, czy to jest kino Helios, czy to jest jakaś galeria handlowa, ale być może jest to galeria, bo tak przynajmniej wygląda, jakby to miała być galeria handlowa. Więc jeżeli macie taką w Gdańsku, to dajcie znać. Nie? Ja bym, ja bym się do Gdańska przejechał, ty. Przeleciał, przepraszam, bo tam lepiej mi samolotem podlecieć do was. I se fajnie tam zrobić jakieś meetup, nie? Fajnie by było. W tej galerii handlowej, tutaj w Heliosie. Super by było, ale bym się cieszył. Ale dużo macie tą galerię, bardzo mi się podoba. No dobra, tutaj oczywiście też jakieś blokowiska. Ja się znowu czuję, jakbyśmy byli w Katowicach i muszę wam powiedzieć, że oni w każdym mieście w Polsce dali dziury, nie? Dziury, łaty, guliki na środku, guliki na boku, no patrz ty, tego w Niemczech nie ma, że na środku masz gulik.
Też się zdarzy, nie? Ale nie tak jak w Polsce, jak jedziesz przez wieś, chłopie, u mnie tam w tych, nie? Przy Pyrzowicach to chłopie jedziesz i tu, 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 no jakbyś pociągiem jechał, nie? Ale no dobra, tutaj mamy, pa, to, to jest chyba to centrum handlowe. My je całe objechaliśmy wokół. Tu jest sushi bar, tam coś po niemiecku jest napisane, tutaj też. Für Sie und ihn, legere. Erste Wahl, Burger, Burger, Burger King, człowieku. No a tu jest, widzisz, tu jest to centrum handlowe. No ładnie tu w tym, w tym Gdańsku, ale jednak bym chciał na Starówkę sobie podjechać. I żeby to uczynić, to musimy pojechać prosto i w lewo. My nie pojedziemy teraz w lewo, bo i tak mamy czas. Duś mu.
Alles verschüttet.
Danke!
Danke.
Danke! I możemy... To, to jest chyba, to jest chyba centrum handlowe, no przynajmniej tak wygląda ładnie. Bardzo ładnie. Bardzo ładnie. I my zamiast teraz w lewo na przystanek, to my sobie podjedziemy, patrzcie, tutaj prosto. Tu jakieś ładne parki, kolej też przyjeżdża, no trudno, żeby nie. Czekaj, bo tutaj był jakiś znak, ale wydaje mi się, że tam było napisane chyba centrum. Tylko oczywiście tu już obesrołki stoją, nie? Ja nie mogę, no jak oni mnie denerwują, to jest niemożliwe.
So ein Raudi.
Ja chcę sobie znak zobaczyć człowieku, a on mi będzie stał pod nosem, nie? I będzie się na mnie patrzył. Co my tutaj za znak mamy? Stare miasto, główne miasto i Wrzeszcz, widzicie? Więc dobrze mówiłem, że jedziemy, człowieku, prosto. I wtedy będziemy mieli stare miasto. Ta... Bank Millennium, ty! Ja nie mogę psychicznie wytrzymać, ej. Kolejny easter egg znaleźliśmy.
So ein Raudi.
Widzieliście? Millennium Bank, ty, no niemożliwe. Albo oni zapłacili ładnie tej... Nie gadaj, że nie pojadę prosto. Aha, ale to... Ale oni mnie znowu w konia zrobili. Przecież na Stare Miasto jest chyba tutaj w lewo. No jak ty w tu? O, G A to jest Gdynia, nie? G A. Nie wiem. Daj znać koniecznie w komentarzu, bo nie mam żadnego pojęcia. Powszechny Zakład Ubezpieczeń, ty. Wrzeszcz, Siedlce, Łódź, Warszawa, Szczecin, Koszalin. Zakupy, ty znowu...
Gibt es hier keine Heizung?
To wygląda, jakby to znowu miała być żabka. I człowieku, jest pierwszego maja, a ty się dalej tam denerwujesz. Patrz. Apteka i sklep odzieżowy. Z Anglii. To jest sklep odzieżowy z Anglii. Co my tu jakieś flagi mamy? Nie mam żadnego pojęcia, o co w tym chodzi. Halo? Halo? Coś się z grą stało. Nie miałem obra- się obracać. Pa, restauracja. Patrz, jak tu ładnie, nie? Wow. No tu to już jest ładnie, no. Cinema City, człowieku. Tu jakiś też taki gmach, jakiś budynek. Może to jest jakaś poczta, może to jest dworzec, nie wiem. Więc możecie dać znać koniecznie w komentarzu. A my, ale to jest chyba dworzec, nie? Tak mi się wydaje. Ja, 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 coś tam jest napisane, coś tam było napisane. Port Gdański, czy coś takiego, czy Szczeciński, nie wiem. Ale my sobie wjedziemy teraz tutaj, człowieku, Polonusem i sobie gdzieś ładne selfie musimy zrobić, nie? Bo jak my tutaj przyjedziemy prosto, to gdzieś tutaj powinny być... No statki, no gdzie one są, ty?
Was geht denn hier ab?
O, tu jest, nie? Patrz, to! To jest, to, ja to znam, ale nie wiem dokładnie, jak to się nazywa to tutaj. Ale coś, coś to tam oznaczało. O, tam powinny być te statki, ale nam nie pokażą. Tam jest Morze Bałtyckie. Ale czy ja tam będę mógł wjechać? Ej, no bo już się zdziwiłem, że tak brzydko zrobili ten Gdańsk. Chyba że ja gdzieś jeżdżę, gdzie nie powinienem jeździć. Ale patrz, my sobie wjedziemy tutaj w prawo, bo tutaj powinny być statki, nie?
Ich kenne Taxifahrer, die besser fahren als Sie.
Tu. Patrz, patrz, co tu się dzieje, ty. O, pa, mogę w lewo jechać. I gdzie ja tutaj w lewo pojadę? Czekaj, bo ja muszę na mapie sobie zobaczyć, żebym nie wyleciał gdzieś poza mapę. Tu gdzieś w lewo? Ty, tu są statki. Oni tutaj nam nie zaznaczyli, że my możemy sobie tutaj wjechać. Ale normalnie tu wjeżdżamy i nie ma zakazu. Więc tutaj mamy też jakieś easter eggi, spójrzcie. O, jeszcze dalej mogę jechać? Ale żeby nie było tak, że mi się tutaj za chwileczkę mapa skończy. Hamburg, ty. Ale fajnie, ty. Ale tu nie ma żadnego takiego... Nie ma żadnego takiego znaku, czy też rozpoznawczego, walnego. Ty bloki tak blisko tego są? Żebym ja mógł wam pokazać, że o, jesteśmy w Gdańsku, nie? No nie ma czegoś takiego, ty. My tutaj gdzieś cały czas jeździmy. Siup, ten, ten normalnie, ten, przewrócił się. O, tutaj coś niby jest. Ale czy ja wiem, czy to jest rozpoznawalne, że dla Gdańska? No chyba tak. A może my teraz na Westerplatte jesteśmy? Że tu jest taki znaczek, co? Wydaje mi się, że tak. Że tutaj niby Westerplatte teraz jest. Ja jestem ciekawy w ogóle, gdzie my dojedziemy tą drogą.
Darum soll man sich also anschnallen.
Której nie ma na, na trasie, na tego, nie? Patrz, no i jesteśmy. I człowieku normalnie tutaj, Westerplatte, proszę bardzo. Ale to, że nie zobaczyliśmy stateczków, człowieku, i to, że nie dodali Starego Miasta, że to przecież tam wygląda jak w tym, yy, w Wenecji, to jestem normalnie zdziwiony. O Jezu, tu jest rondo, ja wiedziałem, że oni coś takiego zrobią. Ale mogę tu se przejechać? Nie, tu jest jakiś ten parking. No to musimy nawrócić. Duś go. No także wydaje mi się, że my jesteśmy teraz tutaj na Westerplatte. Że my jesteśmy teraz tutaj na Westerplatte, wiecie? Tu. To jest chyba ten symbol Westerplatte. Jeżeli się mylę, daj znać koniecznie w komentarzu, bo tutaj nie ma żadnych napisów chyba. Tam niby coś są jakieś tabliczki, widzisz, upamiętniające, ale jednak, jednak chyba nie. Jednak chyba nie. No tam też gdzieś możemy sobie wjechać, ale to będzie bez sensu. Więc my po prostu wracamy na główną drogę i my sobie jeszcze możemy wjechać tu. Tu. Mo- może tutaj coś będzie fajnego. O Jezu, o Jezu, wypadnę poza mapę znowu.
Alle Straßen führen nach Rom, aber diese nicht.
Cicho tam być. Nie no, znowu dodali bawarskie te domki w Gdańsku.
Gibt es hier keine Heizung?
Ja nie wiem, czy tak wygląda, ale no to jest, to jest, to jest bawarskie, nie?
A my co? Przyjeżdżamy tu i tu już jest niby, patrzcie, jest. Jest, patrz. Dworzec P K S, człowieku, pa. Sindbad Eurobus! Oh my god! Znalazłem siedzibę Sindbada! O M G! Ja nie mogę. A to nie jest Sindbad, tylko Sindbad. Zobaczcie. Sindbad Eurobus. Ale oni tutaj easter eggi porobili, nie?
Was war das?
I dworzec P K S, proszę bardzo. No i jesteśmy chyba w tym Gdańsku. No to... Ja nie widzę tutaj nic takiego bardzo gdańskiego. Ale no niech będzie, że wjeżdżamy teraz tutaj, moi drodzy, na ten. Pa, tu, cyk. I chyba jesteśmy w Gdańsku. I chyba wszystko przejechaliśmy i tak... No ten Gdańsk taki sobie, muszę powiedzieć. Myślałem, że będzie lepiej. No i dojechaliśmy!
Wir sind zu früh?
Ja, wir sind so früh. I patrz teraz na to, nie? Ukończono i patrz. Wszystko na zielono, nie? Wszyściutko na zielono, ty. I wszystko!